Najjaśniejsza pod rządem nielotów. Wpół niemiecka, w połowie wciąż ruska. Ile jeszcze tych pierdół i gniotów i badziewia od Żurka i Tuska? Pełna szuria pośród owacji. Siano z sieczką wygląda spod czapki. Ile jeszcze tej demokracji pod wezwaniem Giertycha i Szłapki? Paranoja w piątym wymiarze. Wyższy wymiar dostępny jest też. Ile jeszcze jazdy na gazie? Na dwóch gazach, z łańcuchem i bez. Z Wariatkowa wieczory, poranki. Nie ma żadnej litości nad nami. Ostra jazda wciąż, bez trzymanki. Gołym tyłkiem, po desce z drzazgami.